Grądy dębowe, które porastały tereny na południe od Wrocławia, zostały wycięte już w XII wieku. Drzewa te pozostawiły po sobie żyzne, próchnicze ziemie, zwane czarnoziemami leśno-łąkowymi. W zwyczajowej gwarze rolniczej mówi się o takiej glebie pszenno-buraczana. Taka gleba to dla rolnika prawdziwe bogactwo. Głównym życiodajnym składnikiem tych gleb jest próchnica. Powstaje ona przy współudziale wielu drobnych istot, roztocza, skoczkonogi, krocionogi, różne larwy atakują substancję organiczną, ściółkę leśną, obumarłą darń czy też resztki pożniwne, częściowo je rozdrabniają, czyniąc bardziej podatne do dalszej przeróbki przez bakterie, promieniowce czy grzyby, przy czym zachodzą procesy fermentacyjne i energiczne wydzielanie CO2. Oczywiście następują też procesy mineralizacji i uwalnianie rozmaitych składników pokarmowych, które po przejściu do roztworu glebowego mogą być pobierane przez korzenie roślin. Szczególnie dużą rolę w procesach humifikacji przypisuje się dżdżownicom. W ich przewodach pokarmowych zachodzą przy współudziale drobnoustrojów procesy syntezy próchnicy i tworzenia się kompleksów organiczno-mineralnych. W wyniku tych wszystkich skomplikowanych i do tej pory jeszcze niezupełnie dobrze poznanych procesów powstaje ciemna, koloidalna substancja zwana próchnicą glebową. Ileż to godzin straciłem, by znaleźć choć jeden list Franza Karla Acharda do królów pruskich. Internet jest pełen pustych placów budowy i ruin. Idealne państwo powszechnej wiedzy to póki co kolejna utopijna wizja.
To, czego doświadczamy na co dzień, jest raczej dystopijnym królestwem chaotycznego kłębowiska informacji, zarządzanym przez kilkoro książąt uzurpatorów. Jest w internecie kilka wzmianek o Karlu Achardzie, lecz szczegóły tej historii zalegają gdzieś w niemieckich archiwach zapisane na papierze. Nie słodzę, miał powiedzieć Fryderyk Wielki na prośbę Acharda o wsparcie jego wynalazku, fabryki melasy cukrowej z buraka cukrowego. Mijają kolejne epistolarne lata, wizja puchnie w głowie, aż tu słodzę i kawę i herbatę, lubię też uczty. Miał powiedzieć kolejny pruski król, Fryderyk Wilhelm II, i otworzył skarbiec państwa na ten przełomowy eksperyment. Franz Achard w roku 1800 niedaleko Wrocławia w Konarach pod Wołowem wybudował pierwszą na świecie cukrownię przetwarzającą buraka cukrowego. I choć sam oddany bardziej idealistycznym wizjom dojrzałego gospodarczo państwa, na własnym wynalazku się nie dorobił, za przygody mając pożary i bankructwa, to uniezależnił Prusy od importu drogiego cukru trzcinowego z kolonii angielskich i dał impuls do intensywnego rozwoju cukrownictwa na Dolnym Śląsku. Już wkrótce żyzne ziemie podwrocławskie, prócz pszenicy, obsiewane były głównie burakiem cukrowym. Największą spółką cukrowniczą była ta w Klecinie, zatrudniająca w szczycie swego sukcesu 1600 osób. Większość okolicznych rolników od Kleciny po Kobierzyce woziło buraczane plony właśnie tam. W latach 20. zarządcą cukrowni klecińskiej był Karl von Keyserlingk. Wraz z żoną Joanną von Keyserlingk z domu Skene zamieszkiwał dwór w Kobierzycach.
Małżeństwo von Keyserlingk należeli do grona uczniów, wyznawców i przyjaciół Rudolfa Steinera, założyciela duchowej szkoły antropozoficznej. Franz Karl na równi z prowadzeniem interesów odpowiadał za przeprowadzanie porządków w świecie wartości i ducha. Gdy rolnicy i pracownicy cukrowni zaczęli zwracać uwagę na problem spadku zawartości cukru w buraku cukrowym oraz pogorszenie stanu zdrowia zwierząt, hrabia zaprosił Rudolfa Steinera do Kobierzyc, by ten zaprezentował miejscowym rolnikom remedium na jałowienie ziem. W kursie rolniczym wygłoszonym w 1924 roku w czasie Zielonych Świątek w Kobierzycach Steiner twierdzi, że to nie ziemia, nie minerały ani nie bakterie są składnikami budulcowymi dla roślin. Przedstawia wizję, że są one tylko nośnikami elementu duchowego, zwanego przez niego eterami. Są to eter światła, eter chemiczny, eter życia. Etery są siłami kosmicznymi, których obecność i praca na Ziemi uzależnione są od pór roku, układów planetarnych, rytmów księżyca. Eter jest niematerialny i potrzebuje materialnych bytów, by mógł cyrkulować i ożywiać świat. Sukces gospodarstwa rolnego polega na obecności i harmonijnej współpracy wszystkich elementów kosmicznych i ziemskich. Idealne gospodarstwo rolne to takie, które w obiegu zamkniętym, bez pomocy z zewnątrz jest w stanie zapewnić ziemi, roślinom i zwierzętom wszystkie potrzebne im substancje odżywcze, mineralne i zapewnić im odporność na choroby. Wykłady Steinera z 1924 roku, chociaż organicznie zanurzone we wzbudzającej kontrowersje tradycji ezoterycznego chrześcijaństwa, stały się potężnym impulsem dla ruchu ekologicznego w rolnictwie. Pod ich wpływem zainicjowane zostało w Kobierzycach eksperymentalne gospodarstwo biodynamiczne, pierwsze ekologiczne gospodarstwo rolne w Europie. Siłą, która zachęcała Karla von Keyserlingk do integrowania aktywności gospodarczej z duchowymi priorytetami, była jego żona, hrabina von Keyserlingk. Choć wniosła swemu mężowi Karlowi w posagu cukrownię na Klecinie, to sama nie miała skłonności do zarządzania materialnymi składnikami majątku. Obdarzona zdolnościami jasnowidzenia, była osobą od wczesnych lat poruszaną silnymi obrazami wewnętrznymi.
W majątku kobierzyckim doświadczała wizji, które później spisała i wydała pod tytułem Miasto Graala. W tych wizjach pojawia się postać rycerza graalowego, istoty nieskończenie doskonałej, kojącej lęki, zasilającej ducha, rycerza, z ust którego wypływa tylko prawda. Najsłynniejszym rycerzem graalowym jest Parsifal, Boży głupiec. W jakimś sensie człowiek w stanie czystym, niewinnym. U Chrétiena de Troyes czyni on mnóstwo głupstw na początku swych przygód, nie uznaje hierarchii, nie odpowiada na pytania. Musi mieć w sobie jednocześnie coś na tyle godnego uwagi, że rycerze w lśniących zbrojach przyjmują go do swego grona, a sam król Artur wybacza mu jego gafy popełniane na dworze. Jest nieomal tricksterem, krnąbrnym od samego początku, wkraczającym w życie bez żadnego zrozumienia dla reguł rządzących światem. Docierający do prawdy, objawienia i uzdrowienia dopiero w wyniku wielkiej samotności, na którą skażą go jego błędne drogi, w wyniku wielkiego smutku zapomnienia. Zapomniałem to słowo klucz, które objaśnia nam charakter tego postępowania. Na dworze króla rybaka Parsifal jest świadkiem procesji Graala, lecz nie zadaje pytania o znaczenie pojawiających się przed nim symboli kielicha, włóczni i tacy z trzema kroplami krwi. Nie dopełnia się misterium, król nie zostaje uzdrowiony. W niewiedzy, kim jest naprawdę i jak ważne moce w nim drzemią, Parsifal stoi niczym strojny głupiec. W jakimś sensie Parsifal jest każdym z nas. Mamy w sobie wiedzę, zdolności, siły, lecz nie sięgamy do tych najoczywistszych zasobów w wyniku jakiegoś wielce tajemniczego zapomnienia. Parsifal jest jednym z rycerzy króla Artura poszukujących świętego Graala. Król Artur jest figurą otępiałą, bezradną, usychającą. Jego 12 rycerzy musi znaleźć Graala, by go przywrócić życiu. Król jest główną figurą tego dramatu, głównym bohaterem. Jest celem przemiany bohatera. Kiedy myślę król, zazwyczaj myślę o postaci pięknej, wielkiej, wzniosłej, o ideale człowieka, od którego faktycznie zależy dobrostan świata.
Dopiero w stanie królewskim możemy na poważnie rozważać o skromności. Skromność zaczyna się tam, gdzie kończą się kompleksy. Zakompleksiony król, przecież to brzmi nieprzyzwoicie. Taki król zatraca swój półboski wizerunek i przemienia się w króla zwyrodniałego, tyrana albo słabeusza, tłustego obżartucha albo rachitycznego chudzielca, cień, wspomnienie rodu. Ci współcześni królowie są jacyś zwyrodniali właśnie, jakieś popłuczyny, sentymentalne figury dla garstki monarchistów. Król Belgii? Król Anglii czy Norwegii? Czy ktoś wie, jak oni wyglądają? Ci bohaterowie raczej brukowców, aniżeli realnych mitów. Księżna Diana, ofiara współczesnej roli królewskiej figury, ginie ścigana przez jakieś szczury. Nie wiem tak naprawdę, na ile uprawnione jest to porównanie. Zdegenerowany współczesny król i zdegenerowana ziemia. Bo o ile stan kondycji współczesnego społeczeństwa możemy toczyć spory, o tyle ziemia w sposób namacalny jest zdegenerowana. Zdegenerowana, zużyta, zatruta i zaśmiecona, wykastrowana, wyłączona z ekosystemu. Zniewolona ziemia. Ziemia płacze. Frazer w Złotej Gałęzi przywołuje niezliczone obrazy, mityczne, historyczne, hipotetyczne, mordowania króla, kiedy ten traci siły czy potencję. Król jest figurą nieśmiertelną, więc jeśli jego fizyczne wcielenie zaczyna niedomagać, należy je natychmiast zamienić na nowe i silne, gdyż inaczej ziemia przestanie rodzić. I to ten związek wydaje się kluczowy w odwiecznym zmaganiu między tym, co niematerialne, a tym, co fizyczne. Wciąż uzależnieni jesteśmy od płodów ziemi. Tak rozumiana figura króla wywodzi się od mitycznego kochanka bogini. Im dłużej przyglądam się zapisom mitów i rytuałów, tym bardziej oczywiste staje się, że figura wciąż tej samej bogini przybiera różne wizerunki. Raz jest Isztar, kiedy indziej Izydą, Kybele, Wenus. Jest Artemidą dziewicą, ale jest też Artemidą orgiastyczną. Jest Matką Boską Częstochowską, do której nawet dzisiaj współcześni dorośli mężczyźni modlą się w trudnym do pojęcia, zupełnie niepatriarchalnym geście poddania, od której mają widzenia i pocieszenie. Artemida jako bogini płodności musiała mieć pięknego i sprawnego młodzieńca za kochanka. Wcielali się w tę rolę kolejni mityczni herosi, potem potomkowie ziemskich rodów, wyniesieni do boskiej godności.
Miłosna relacja z Bogiem, proszę sobie to wyobrazić, czy to mit, czy nie mit, prawda, czy zmyślenie. Po prostu wyobraź to sobie. Z okowów ludzkiej cielesności i zmysłowości, z tego umysłu ściśniętego ciasną klatką emocji, zostajemy zabrani na leśne bezdroża objawienia, na rajd z nieśmiertelną. Jak to mogło wyglądać? Przyjrzyjmy się bliżej pewnej mitycznej opowieści. Młody król, Akteon, wybiera się na polowanie, gdzie zatrzymuje go widok kąpiącej się Artemidy. Wryty w ziemię nie może przestać się patrzeć. Wgapia się jak prostak, te otwarte szeroko oczy, zwisająca w zapomnieniu dolna warga. Prości ludzie w Luwrze oglądają obrazy z otwartymi ustami. Lecz ta Artemida z tego obrazka to jakaś uładzona wersja mitu. Mit rytuał zamieniony w opowiastkę dla dzieci. Komiks o herosach i heroinach. W popularnych przekazach mamy Artemidę z łukiem strzelającą do jeleni, czasem do ludzi, chroniącą swego dziewictwa, boginię łowów, ale też zapewniającą powodzenie lub niepowodzenie w połogu. Jednak obraz pięknej młodej dziewicy ustępuje miejsca wizerunkowi starszemu, Artemis z Efezu. Ta z kolei ma już wiele atrybutów wielkiej bogini, bogini Kybele, prabogini. Wzorzec dla wszystkich po niej następujących wizerunków bogiń. Wstrząsający jest jej wizerunek z zawieszonymi na piersi kilkunastoma olbrzymimi jądrami byków. Nad nimi żołędzie dębu, na jej sukni pomiędzy wielkimi silnymi samcami zwierząt pojawia się kilka wizerunków pszczoły spijającej nektar z kielicha kwiatu. Pszczoła, ta ewidentnie panująca nad rozrodczością świata i jednocześnie dziewica. To tutaj dotykamy aspektów seksualnych, aspektów płodności jeszcze głębiej w ich niezbadanej, niezmierzonej i niebezpiecznej naturze. Jaka głęboka tajemnica zawarta jest w połączeniu orgiastyczności i obowiązku dziewictwa. Kapłani kultu bogini rytualnie wycinali sobie jądra, wspominając tym niejako śmierć jej męskiego partnera. Ów Akteon, kiedy spróbować na to spojrzeć jako na pewien skrót, jest świadkiem nie do końca przypadkiem. Jest jej kochankiem, szczególnym kochankiem takim, któremu po stosunku trzeba usunąć jądra. W ten sposób staje się jej kapłanem, namiestnikiem królewskim na ziemi, wyrwanym z okowów losu zwykłego człowieka, który musi się po prostu reprodukować.
Akteon poprzez pozbawienie się zdolności rozrodczej zapewnia rozrodczość światu. Ofiaruje swą rozrodczość, niejako rozsiewa ją jak preparat biodynamiczny. Bogini zawiesza na sobie jądra pełne nasienia, by tę płodną siłę rozpuścić w wodach świata, zapładniających wodach opadowych. Nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić tej boskiej seksualności, boskiej namiętności, czegoś, co wykracza poza zwykłe pożądanie i zwykłą namiętność. Może jest to bliskie miesiącowi maj, temu czasowi tuż przed zielonymi świątkami, kiedy wszystko kwitnie, powietrze staje się gęste od zapachu, człowiek i owad, cała natura wpada w kompletne odurzenie od tego zapachu. Bzy. Kwiaty bzu wypełniają swym aromatem powietrze. Te kilka dni w maju to jest jakieś obezwładniające. Być w tym zapachu, w samym jego środku, niczym owad zapylacz. Obecnie cały teren cukrowni na Klecinie porastają bzy, istny rezerwat trzcin i bzów. To szczególne pożądanie i szczególne oddanie, bo rośliny nie widzą się, nie rozmawiają, nie dotykają. Dla swej miłości, dla miłosnego aktu mają pośredników, pszczołę, odwiedzającą każdą kiść kwiatu po kolei. Rośliny trwają w iście orgiastycznym szale bez potrzeby uczestniczenia w godach, stosunkach i relacjach seksualnych ani relacjach rodzinnych. Orgiastyczne, powszechne. Nie patrzy żaden kwiat, z kim przyjdzie wymienić mu geny. Pszczoła niczym jednoczący eter w tym wymiarze ziemskim daje im poczucie powszechnego, wspólnotowego spełnienia. Im, tym kwiatom. Coraz to z ciebie, jako z drzazgi smolnej, wokoło lecą szmaty zapalone. Gorejąc nie wiesz, czy stawasz się wolny, czy to, co twoje, będzie zatracone, czy popiół tylko zostanie i zamęt, co idzie w przepaść z burzą. Czy zostanie na dnie popiołu gwiaździsty diament wiekuistego zwycięstwa zarania?
Wiary dziś życzę Tobie, że zostanie, bo na tej ziemi jesteś po to właśnie, by z ognia zgliszcza mógł powstać diament wiekuistego zwycięstwa zaranie. Czy wiesz, że jesteś po to właśnie? Połóż rękę na sercu, otwórz szeroko oczy i skacz. Powiedz teraz lub nigdy. Zamiast będzie co ma być i nie czekaj, aż głód spełni twoje cierpienie. Tak. Kaplica jest jak labirynt i mandala. W labiryncie kręte drogi prowadzą do centrum, a centrum nieustannie się oddala. Koncentrycznie ułożone warkocze dróg, z których większość jest ślepo zakończona, falują oddechem morza. W kaplicy na ołtarzu leży martwy rycerz. Jeśli bohater postanowi spędzić tam noc, czeka go walka z czarną ręką. Wizytę w tym niebezpiecznym miejscu przeżyje tylko człowiek o czystym i niewinnym sercu. W legendach gralowych moment, w którym bohater dociera do tajemniczej kaplicy, jest momentem zejścia do piekieł i spotkania ze śmiercią. Jest to najprawdopodobniej zapis prawdziwego doświadczenia mistycznego, obecnego m.in. w starożytnej tradycji rabinicznej. Mało komu udawało się przejść to doświadczenie, podobno adepci albo odpadali na początku, albo popadali w szaleństwo, jeśli nieprzygotowani wybrali się na tę ekstatyczną wędrówkę. Zdaje się, to samo doświadczenie było udziałem rabina Szawła z Tarsu, który przemianę w świętego Pawła przeszedł po porwaniu do trzeciego nieba. Jakże zdumiewające podobieństwo do wiersza Norwida odnajdujemy w poemacie Owain Milesa, Czyściec świętego Patryka. I wtedy przeor wraz z mnichami i z Gonkanonem i z krzyżami poszedł wprost ku tej szparze, przez którą rycerz Owain przeszedł. Tam, jak gdy ogień kto wykrzesze, ujrzeli światło, iskrę w żarze. A w tym promieniu, niby w zorzy, on powstał, Owain, rycerz Boży. Stąd poznał każdy człowiek, że był on przedtem także w raju i w czyśćcu, gdzie męki zadają, że był to święty człowiek.